Witam Was bardzo serdecznie na moim nowym kanale i zapraszam Was do mojego pierwszego filmiku na tym koncie. Ustawiłam sobie już tutaj drągi.
Say what you wanna say
Najpierw pojechałam drążki,
wake up with you
potem to samo, tylko że z innego ujęcia. Potem trochę występowałam fair playa
Say what you wanna say to me
i zaczęliśmy galopować.
Wake up with you in the morning.
Zaczęliśmy skakać większe przeszkody. I tutaj macie z różnych ujęć. Macie też tutaj coś z góry. Potem skoczyłam sobie jeszcze większą, taką stacjonatę. Tutaj sobie z dwoma drągami stacjonatę skoczyłam i macie od razu dwa razy aż. Trzy razy. Potem się rozstępowaliśmy.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now.
Następnie poszłam odłożyć drągi.
Say what you wanna say to me now.
Potem poszłam do boksu, odłożyłam do boksu, ściągnęłam kantar. Powiesiłam kantar i poszliśmy do paszarni. Otworzyłam pudło z paszarnią i nie wnikajcie w ten bałagan. Wyjęłam paszę i no nie wnikajcie w ten burdel, brzydki wiem. No i jak to burdel. Więc zebrałam karmę, odłożyłam na półkę, otworzyłam paszę i wsypałam 3 miarki do no takiej miseczki żłobu, coś takiego. Wiem, że to się nazywa żłób, ale to jest taka miseczka <laughs> dla koni. Zamknęłam paszę i odłożyłam ją do pudełka. Zamknęłam pudełko i dałam karmę, znaczy Jezu, paszę. No i konik był szczęśliwy. Tak fajnie było, że dałam jeszcze sianko na noc i bardzo Wam dziękuję za oglądanie tego filmiku. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał i jeszcze jeśli tego nie robicie, to zasubskrybujcie mój kanał i dajcie łapkę w górę pod tym filmem i zapraszam Was na mojego Instagrama i na mojego TikToka. Bye!